Witam serdecznie, nie Walda. Ten mu napisał, że bardzo ładnie gram z Jędrusiem. Po małej przerwie. Dobrze, tego pika nie zgłosiłem. To powinno być 6 trefli. No zawistuję. Askier i dziesiątka. Czytelnie do przebitki. No ciekawe, czy ma kara. Kara czy kiery? Powinien mieć 3-4 oczka, jednak kara. No to karą muszę zabić i odegrać kara. Jeżeli to była 10, to co, dwie karty starsze, to mój ma resztę kar? Bo my tak wistujemy. 8 kart zeszło. Czy mój chce wziąć lewe? Muszę mieć po jednym karze.
Jedyna szansa, że mój ma asa pik. Nie ma szansy. A ten na pewno ma damę kier. No i trefla musi mieć, czy już nie ma trefla? No ma damę kier, no. Stół dobry. Miał trzeciego kiera. Wis pikowy nie był dobry, kierowy też nie. O, teraz jestem napakowany. Mam silne bezato, a my gramy słabym. No kontrę dam. Kontrę, a potem bezatu. Nie mogę powiedzieć bezatu, bo bezatu oznaczałoby, że mam 4 kiery i piątkę młodszą, a nie mam piątki młodszej. Dwa kiery może być wymuszone. Niewymuszone.
Te dwa piki miałem ochotę skontrować. Ciekawe, bez ilu by leżeli. Braliśmy dwie karowe, treflową trzecią, pikowe trzy. Powinien skasować ta. O, puszczamy. Dziewiąteczka. Aha. Askier. Kier do asa. Bo walet tu może być walet kier odłożony. No co ty, kolego, robisz? Co to jest? Ósemkę sobie zostawiasz do przejścia? Co to za zmyłka? Król kier. <clears throat> Wypad. No to trefel. 11 lew. O, ten ma trefle długie. 5 pików to nie ma kar. Dwa kiery to 7 i długie trefle. A już resztę nie oddaję, na trefla wyrzuci, o tak. Ale numer. Karo by nam przebili. Tu się nie bawi, a to wiadomo, że miał króla pik. Wzięliby asa, trefl. O, jaki śmietnik ma. Asa, trefl by wzięli. Asa, karo, przebitkę karo. A gdyby grali w piki, braliśmy 3 pikowe, 2 kierowe i 3 treflowe.
8 lew braliśmy. Oni... Niestety, Jędruś, muszę cię z tym zostawić. On licytuje do moich dwóch lew. Powie 3 kiery, dołożę do 4. On wie, że jestem bojowym zawodnikiem <clears throat> i nie mam nic. Tu mam do 10, tu mam do 7. Będę wistował w kiera na skrót pikowy. <clears throat> No mój trochę ma. No i proszę w kiera. Albo w trefla na przebitkę. Dlaczego w pika, kolego? Pokazałem, że chcę trefla. 8. To mój już nie ma pików. Ten ma 2 piki, lager. O! Myśmy nie pograli w kiery. 8 kierów spadło, już nie ma kierów. O! Napakowany był. No mamy po piku. Bij? A i w kiera nie możesz. No dawaj w kiera. Ja muszę dołożyć. On ma ostatniego pika. No jeszcze jedno lewe potrzebuję, żeby wygrać. Wygrał. No nic, Jędrusiu, nie miałem, nie denerwuj się na mnie.
Wszystko miałeś pod impasem. Znowu nie mam kart. Leger sobie poszedł. Dwa karo. No trzy karo muszę powiedzieć, nic więcej. Co ja mam biedne? Trzy karo to w amerykańskim stylu pokazuje się fit. Znowu nie ma przeciwnika. I co robimy, Jędrusiu? Wychodzimy czy nie? Mazgaj przyszedł. Pokazuję mu, że mam asa trefl. Uwierzył.
Ponieważ dołożenie przy królu karo innej karty nie miało sensu, być może mój ma damę trefl. I w kierach liczymy na lewe. Jeżeli mój ma asa, to weźmiemy dwie kierowe. Jeżeli ma drugiego asa kier, a może mieć. W tę stronę. Dlaczego w kiery? To jedyne przejście na leczenie karem. I ściągnij damę trefl. Czyli pokazanie asa trefl w pierwszej lewej było istotne. Podkładamy szóstkę kier. Tu nie, tu nic nie podkładamy. Ojoj, singlowa dama pik wzięła? Mazgę ucieknie czy nie? Biorę jeszcze kierową. Dowcipne rzucenie waleta kier. Przeciwnicy nie mieli na 4 pik. Tu zwracam uwagę. No dwa trefle mogę powiedzieć. To powinna być piątka i 10 oczek mam, 10 oczek, 3 lewy mam.
Mazgaj się zdenerwował, napisał 12 wykrzykników. Nie wiadomo po co to takie nerwy. Ojejku. Kiedyś tak szybciej przychodzili. Gramy sobie. O, Koko przyszło. Koko 57. Kolew, Bułgar, ekspert 5000. 17 lat gra w brydża. No i pięknie. Dwa kiery w pozycji kanapkowej, 3 bezatu. No i Jędruś wygrasz 3 bezatu. Przecież mam damę kier. A Jędruś powinien mieć 4 piki. O, karowych ma 7 i 2 asy to wygrał. Musi ściągnąć swoje. O, jaki spryciarz PL. Bierze swoje i w krzaki. Wyrzucił trefla od długości. Czyli król trefl leży źle. No wyrzucił trefla. No to król tref singlowy spada. Jędruś, wyrzuć króla pik. No pewnie, że tak. Damę tref przejmij asem. Jeszcze raz karo wyrzuć króla pik, oczywiście. I damę tref przejmij asem, jak ten wyrzucił tyle trefli. Nie. Od krótkości wyrzucił. Nic nie można było zrobić. Prawda, pikową prawdopodobnie mógłby wziąć.
Nie, ten wyrzucił damę pik, to nie no, bierze kiery. Koko miał kartę. Koko miał kartę. Pięknie, no dziękuję tutaj za grę. Wygraliśmy pięknie rozdanie 3 i 4.